Chcieliśmy Państwu zaprezentować kolekcję cebul dymek, bo na pewno znacie firmę Hazera z cebul z siewu doskonale. Natomiast nie wszyscy wiedzą, że mamy doskonałej jakości cebule, e, które wysadzane są jako dymka, ale wcześniej muszą być e, wysiane. No jest to doskonały moment, żeby zobaczyć, porównać odmiany, yy, sprawdzić przede wszystkim ich wczesność, bo są tu odmiany wczesne, średnio wczesne, jest jedna odmiana cebuli czerwonej.
Wszyscy wiemy, uprawa z namnożenia wegetatywnego o dużo krótszym okresie wegetacyjnym niż, niż cebula z siewu daje duże możliwości gospodarstwom, ażeby no, szybko wejść z tym towarem na, na rynek i, i co ważne jeszcze, jest to cebula, którą też można przechowywać, więc nawożenie będzie tutaj bardzo ważnym elementem w produkcji, ażeby zwłaszcza nie przesadzić z azotem. Bardzo ważne w, tych, w tym okresie, o którym mówię, czyli o tych załamaniach pogody, ażeby dostarczyć w tym roślinom to, co pozwoli im przeprowadzić fotosyntezę i oddychanie, czyli normalnie funkcjonować. Najlepszym rozwiązaniem jest podawanie nawozów N P K z mikroelementami dolistnie, ale też i bardzo często już stosowana fertygacja, która daje możliwość właśnie po takich ulewnych deszczach od razu dostarczenie tych składników, które zostały czy to wypłukane, czy zablokowane w glebie, dostarczenie ich w tą strefę korzeniową. A żeby jeszcze, Szanowni Państwo, nawożenie potasowe było tutaj na wysokim poziomie, dlatego że przy tych, w tych okresach właśnie dorastania już nie jesteśmy w stanie wprowadzić potasu jedynie w formie saletry potasowej, gdyby taka konieczność wystąpiła. Natomiast no już nic doglebowo nie, nie podamy, czy to w formie siarczanu, bo rozpuszczalność jego i dostępność dla, dla roślin będzie dużo, dużo później. Natomiast możemy z powodzeniem zastosować nawozy dolistne z dużą zawartością potasu i to na takie okoliczności uzupełnienia składników jest bardzo dobrym rozwiązaniem.
Pokażę całe nasze, całą naszą ofertę, całą naszą ofertę cebul. Pierwsze dwie, Preset i Cruzado. Proszę Państwa, są to ultrawczesne, ultrawczesne odmiany, polecane do, do najwcześniejszych zbiorów. Tak jak widzicie, cebule są ładnie, ładnie wykształcone, kuliste, z cienką, z cienką szyjką. Silny system korzeniowy, bardzo dobry, silny wigor tych dwóch odmian. Preset od Cruzado różni się okresem wegetacji. Preset jest dosłownie dwa trzy dni wcześniejszą odmianą. Tutaj mamy Cruzado. Proszę zwrócić uwagę, budują bardzo ładną łuskę, także po, po zaschnięciu jest to idealna cebula workowa, kaliber sześćdziesiąt osiemdziesiąt, twarda, pojedynczy stożek wzrostu, także bardzo, bardzo dobra jakościowa. Też y, cienka szyjka i y, jeden stożek wzrostu y, jest też dobrym wskazaniem do przechowywania. Także możemy przez, y, przez kilka miesięcy tą cebulę też przechowywać. Jest to najpóźniejsza z naszych odmian. My ją określamy jako średnio wczesną albo średnio, nawet wręcz średnio późną. Bardzo silny wigor. Tu widzicie, że ta cebula jeszcze rośnie. Ona, ona nie jest najwcześniejszą odmianą, natomiast jest to odmiana bardzo silnie plonująca, z dobrą, bardzo dobrze rozbudowaną suchą łuską. trzydzieści siedem sto jedenaście. Proszę Państwa, w doświadczeniach będzie w sprzedaży od przyszłego sezonu. Nazwę zaproponowaliśmy Akado. Jest to czerwona cebula dymka. Nie jest to Stuttgarter, jest to Rijnsburger, ale nie wymaga wygrzewania. Yy, charakterystyka. Bardzo intensywny kolor. Jest to bardzo ciemny, czerwony, pożądany na rynku kolor. Yy, myślę, że znana odmiana Contado, wczesna odmiana. Główna zaleta, bardzo wysoka jakość, porównywalna z odmianami z siewu wiosennego. Cebula przeznaczana głównie na eksport i bardzo długi transport, bo tutaj mamy cienką szyjkę, ta cebula jest bardzo twarda i ona buduje normalną, ładnie zamkniętą, suchą łuskę, dwie, trzy suche, suche łuski. Także polecamy ją do uprawy na, na, dla najbardziej wymagających klientów.
Cupido jest to średnio wczesna odmiana. Jej wczesność to jest pomiędzy Contado i Corrado. Główne zalety: plon. Jest to bardzo łatwa, bardzo prosta, łatwo rosnąca odmiana, jedna z najbardziej popularnych naszych dymek.
Kubiak Grzegorz, Pakpol, Perzyny koło Zbąszynia. Chciałem opowiedzieć o, o produkcji cebuli i dymki w tym sezonie. Zwiększyliśmy areał w tym sezonie do, do czterdziestu hektarów. Głównym problemem, jakim się borykamy w tym sezonie, to zbyt duża wilgotność w ostatnich dwóch, trzech tygodniach. Problemy to głównie mączniak i szara pleśń. Praktycznie większość tutaj odmian, które, które tutaj były sadzone na tej, na tej plantacji. E, mamy Cupido, e, Corrado, Contado. Mamy również e, niewielką ilość Preseta, bo to tak naprawdę odmiana, która w tej chwili dopiero wchodzi na, e, na nasz rynek. E, mamy to tak w, na zasadzie testu w tej chwili. E, No oprócz tych odmian mamy też to standardowo, tak, odmiany, które, które produkuje się już tam od, od, od ponad dwudziestu lat, czyli, czyli odmiany Sturon, e, Stuttgarter, e, odmiany czerwona, e, Red Baron. Będziemy mieli oczywiście na pewno w przyszłym sezonie odmianę
Akado.
Akado. Jeśli chodzi o cebule bardzo wczesne, e, tutaj nie spieszyłbym się z sadzeniem, e, raczej bym tutaj obstawiał termin koniec, koniec marca, dlatego że cebule bardzo wczesne, one nie, nie, nie lubią ziemi, ziemi niewygrzanej. Natomiast dużo łatwiej sobie radzą na ziemiach, które, które już mają odpowiednią temperaturę, dużo szybciej startują, dużo szybciej wschodzą, także, także ten, ten start jak gdyby jest dużo łatwiejszy. Natomiast jeśli chodzi o e, cebulę typu Stuttgarter, myślę, że tutaj można wejść w pole, jak tylko jest to możliwe, tak? Wiadomo, żeby, żeby oby nie było za mokro, a tutaj na temperaturę raczej bym bardziej, bardzo nie zwracał uwagi, bo, bo, bo typ, typ Stuttgarter sobie poradzi właśnie w, nawet i w tych niższych temperaturach.